Jesteśmy u zbiegu ulic Brzozowej i Wieczorka w Laskach. Ulica Wieczorka jest ulicą nadającą się do remontu. Trzeba ją najpierw odwodnić, położyć nową nawierzchnię z chodnikiem i ze ścieżką rowerową. Ulica Brzozowa również nadaje się do remontu ze względu na bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców, a także ludzi mieszkających w zakładzie dla ociemniałych. Potrzebny jest tutaj przede wszystkim chodnik. Znajdujemy się przy ulicy Południowej. Tutaj niewielkim utrudnieniem jest znak, który widzicie Państwo za mną. Jest to zakaz wjazdu. Rowerzyści również go muszą przestrzegać. Wystarczy niewielka zmiana kosmetyczna. Po prostu wstawimy tabliczkę nie dotyczy rowerzystów. To w znaczny sposób ułatwiłoby rowerzystom przemieszczanie się do kościoła bądź po zakupy. Ulica, przy której się znajdujemy, jest to ulica Partyzantów. Jest to droga nadająca się tylko i wyłącznie do remontu. Utrudnia ona bardzo mieszkańcom życie. Złożo-, zbudowana jest z płyt, z których wystają pręty, która jest pokruszona i są wielkie dziury. Jest to również droga dojazdowa do Ochotniczej Straży Pożarnej w Laskach. Oni, jadąc tutaj swoimi samochodami, niszczą sprzęt, a przecież dzięki temu sprzętowi ratują życie innych. Nurtuje mnie również problem zaśmiecenia naszych ulic. Postawienie kilkunastu koszy rozwiąże ten problem i śmieci będą leżały w śmietnikach. Przechodnie, nie mając gdzie wyrzucić, wyrzucają je po prostu na ulicę. A jednocześnie łatwiej by było egzekwować zachowanie czystości. Jednym z moich priorytetów jest różnie, również wspomaganie bezpieczeństwa na terenie całej gminy. Jednym z tych elementów jest oczywiście Straż Pożarna, którą widzimy w tej chwili, która przyjechała po akcji. Bezpieczeństwo to również ścieżki rowerowe, przejścia dla pieszych i tego typu infrastruktura. Jesteśmy przy budynku, w którym niegdyś mieścił się były Dom Kultury w Laskach.
To miejsce z powrotem może dla nas ożyć. Z ankiet, które zostały przeprowadzone, wynika, że potrzebny nam jest żłobek. Jest to genialne miejsce na zbudowanie takiego obiektu. Tutaj nasze dzieci miałyby ciszę i spokój. Ważnym elementem, którym również chciałabym się zająć, jest rozwój sportu w naszej gminie, z którego korzystają nasze pociechy. Jestem mamą i babcią i wiem, że jest to bardzo ważny element w rozwoju dzieci. Mieszkamy w otulinie Kampinoskiego Parku Narodowego. Nasza miejscowość jest pięknie położona. Jest tutaj mnóstwo wspaniałej przyrody i dzikich zwierząt. Aby to wszystko zobaczyć, chodzimy na spacery, jeździmy rowerem. Żeby łatwiej nam się i bezpieczniej to robiło, musimy zbudować ścieżki rowerowe dla bezpieczeństwa naszych dzieci i nas samych.